Cześć, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj przychodzę do Was z hitami na lato od Pokusy, bo właśnie od nich, od nich dostałam ostatnio paczkę e, z prezentami, także chciałam Wam pokazać te produkty, opowiedzieć troszeczkę o nich, bo wydaje mi się, że naprawdę się świetnie sprawdzą i ułatwią troszeczkę życie, bo są naprawdę praktyczne. E, I na różnych nieproszonych pasażerów, jak kleszcze i inne pasożyty, e, ale też właśnie coś dla ochłody, także jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną. Pierwszym produktem jest czystek. Ja, słuchajcie, sama piję czystek i bardzo go lubię, także jestem ciekawa, czy właśnie też będzie tak działał u mnie, bo właśnie działanie tego preparatu sprawia, że pies staje się mniej atrakcyjny dla kleszczy, dla pasożytów. Jest jakby no mniej atrakcyjny, niechętniej na niego <laughs> siądą i uczepią się. Także to jest na pewno super. Tu jeszcze dodatkowo wspomaga odporność, zdrowie, podno-, podnosi naturalną barierę ochronną właśnie na pasożyty, neutralizuje też przykry zapach, więc jeżeli też macie z tym problem, bo czasami do niej piszecie, że wasz pies dziwnie pachnie i co z tym zrobić, więc takie ja uważam, że właśnie naturalnymi metodami, czy to u człowieka, czy u psa, jakiegokolwiek innego zwierzęcia, naprawdę można wiele zdziałać i ten przykry zapach zazwyczaj bierze się od wewnątrz, stąd też właśnie jeżeli oczyścimy organizm psa, czy tak jak mówię nasz, to ten zapach powinien się zniwelować. Oczywiście warto zasięgnąć porady lekarza weterynarii. I to wygląda w taki sposób, jest bardzo drobno zmielone. Ja właśnie się obawiałam, że no, jeżeli pijecie sami czystek, to to jest również zmielone, ale jednak są takie drobniutkie listki, coś podobna konsystencja jak oregano. Więc obawiałam się, że takie coś to może pies nie za bardzo będzie chciał zjeść, ale zaraz zobaczycie, jak przygotowałam Zuzi miks właśnie z tych wszystkich preparatów i chętnie to zjadła. Nie kręciła nosem, więc jak najbardziej yy, fajnie się to będzie sprawdzało. Tu jest też yy, wspomagający właśnie na przewód pokarmowy, na schorzenia wątroby, stanów zapalnych, układu moczowego, skóry oraz stawów. Czyli tak jak mówię, czystek oczyszcza, tak samo właśnie sprawdza się w diecie u ludzi. I nadaje się tutaj do barfa. Jest to taka właśnie linia. Tu dostałam ulotkę. Jest to, słuchajcie, linia właśnie ta Raw Diet Line, więc jeżeli karmicie swojego psa barfem, ja teraz akurat od jakiegoś czasu Zuzię przerzuciłam znów na suchą karmę, ale chcę wrócić do barfa jak <laughs> najbardziej, więc te produkty też mi się fajnie do tego przydadzą. I tu macie wszystkie produkty e, właśnie z, z Pokusy. Tu z takich rzeczy, które ja na przykład stosowałam dla Zuzi w barfie, są na przykład te skorupy jaj, e, algi morskie, drożdże, e, co tu jest jeszcze? Mm, hemoglobina, tak.
I, i tu jeszcze jest bio, yy, żółtko jaja kurzego. Także tak jak mówię, jeżeli yy, macie psa, którego karmicie barfem, to warto się zainteresować, bo naprawdę fajną linię wypuścili. Aha, jeszcze słuchajcie, <laughs> co Wam polecam też, jeżeli sobie to kupicie. Tutaj jest dawkowanie, więc ja sobie od razu tu u góry napisałam, ile tego produktu powinnam dawkować i w środku jest oczywiście miareczka dostosowana, mi się tu już zakopała <laughs> troszeczkę, ile dokładnie wiemy tego stosować na dzień, więc nie ma z tym problemu. Jest w każdym opakowaniu inna miarka, no bo wiadomo, objętościowo to troszeczkę inaczej wygląda. Kolejny produkt, jaki chcę Wam pokazać, jest to dzika róża, owoc dzikiej róży. Tak samo w postaci takiego proszku, z miareczką oczywiście, która jest dostosowana do objętości tego produktu, więc tutaj akurat podaję dwie miarki. I tutaj co nam daje ten owoc dzikiej róży naszemu psu? Zawiera bardzo dużo witaminy C, dzięki czemu ma silne działanie antyoksydacyjne. Świetnie się to sprawdza właśnie, jeżeli mamy psa zagrożonego przerzutami, bo antyoksydacja jest tutaj bardzo wtedy ważna. Działa dobrze na odporność psiaka, fajnie to się też sprawdza u zwierząt sterylizowanych i kastrowanych, mających mniejszą odporność na działanie wolnych rodników. I dodatkowo jeszcze um, witamina C spożywana równocześnie z żelazem zwiększa jego wchłanianie przez organizm. Tak samo jeżeli pies ma problemy z układem moczowym, jakimiś kamieniami, tak samo e, będzie to dobry preparat. E, I tutaj jeszcze wspomaga absorpcję manganu, jest niezbędna do uaktywnienia kwasu foliowego oraz syntezy kolagenu. Szczególnie ważne w, w leczeniu schorzeń układu ruchu i chondroprofilaktyce. <laughs> Także to też, jeżeli chodzi o układ ruchu, to na pewno Zuzia potrzebuje takiego czegoś, no bo ze względu na to, że nie ma jednej łapki, jej sposób poruszania nie jest naturalny i łatwo jakiekolwiek zwyrodnienia i przeciążenie po prostu tego całego e, układu. E, Ok, tutaj też macie takie porady, czyli tutaj na przykład zaleca się stosować w połączeniu z Raw Diet Line, hemoglobina oraz e, ten M S M, który właśnie mam. E, także mm, i tutaj jest właśnie sto procent, e, sto procent tej dzikiej róży, także tu nie ma żadnych innych dodatków. I przechodzimy do kolejnego produktu, który, słuchajcie, wygląda jak śnieg. <laughs> Jak to otworzyłam, to mi się skojarzyło ze śniegiem. Jak widzicie, to jest taka bryłka. <laughs> I znów jest miarka odpowiednio dostosowana. I tego podaję dwie miarki również. I co nam robi ten M S M? <laughs> Jest to produkt Już Wam mówię, działa właśnie też wspomagająco na układ ruchu, na wszelkie zwyrodnienia, przewlekłe dolegliwości reumatyczne, więc według mnie świetnie dla właśnie starszych psów, ale także dobrze działa na na przykład refluks żołądkowy w przypadku zaburzeń jelitowych oraz przyswajania substancji komórkowych. No i właśnie wykazuje działanie przeciwreumatyczne, przeciwzapalne i przeciwbólowe. Także również dla Zuzi dobrze dostosowany produkt. Także jeżeli macie podobnego psiaka ze schorzeniami, to możecie coś sobie wybrać, tak jak Wam pokazywałam. Różne są te produkty, więc wybierzcie to, co się sprawdzi u Waszego psa. Zobaczcie teraz, jak przygotowuję posiłek z tymi preparatami. Na początku mieszam suchą karmę z odrobiną tuńczyka i dodaję po kolei te preparaty, o których Wam mówiłam wcześniej. Czyli na początek dwie miarki owocu dzikiej róży. Odmierzam to dokładnie. Kolejny idzie czystek, jedna miarka. No i na koniec M S M, również dwie miarki, tak samo jak owoc dzikiej róży. Mieszam to wszystko dokładnie następnie, żeby rzeczywiście oblepiło to każdy kawałek i nie było tak dużo na przykład tego w jednym miejscu. I podaję Zuzi. Zuzia od razu się za to wzięła, także moje obawy nie były uzasadnione i wylizała miseczkę do czysta, zostawiając tylko jeden kawałeczek <laughs> suchej karmy. I ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, która jest naprawdę fajna. Psie lody Pokusa. Fun and mniam. <laughs> Naturalna witamina C. I te lody, słuchajcie, tutaj jeszcze sobie zerknę na, na ściągę, co sobie o tym wypisałam. Eee, one są z dodatkiem jabłek i alg morskich, także wzmacniają odporność naszego psa. Fajna przekąska dla niego. I już Wam pokażę, że jak to wygląda. Ja sobie drugą taką kuleczkę już zamroziłam i za chwileczkę, za chwileczkę zobaczycie, jak Zuzia to konsumuje. Fajna rzecz naprawdę, ja też Zuzi robiłam takie psie lody, ale sama. Jednak no nie były to takie zdrowe, że tak powiem, składniki, więc w tej formie zdecydowanie fajnie się to sprawdzi. I taką kulkę e, najlepiej podawać psu do miski, żeby tam nie ubrudziło się nic. Ale według mnie też spokojnie to można podać psu na przykład na trawie. Ważne, żeby tego nie podawać psiakom powyżej dwudziestu pięciu, powyżej dwudziestu pięciu kilogramów, a nie dwudziestego piątego roku życia, <laughs> powyżej dwudziestu pięciu kilogramów, u których istnieje właśnie ryzyko, że one mogą to połknąć, więc tutaj tego nie chcemy. Więc taką kuleczkę zaraz zobaczycie, jak ją przygotowywałam tutaj w trakcie. E, można podawać właśnie latem, żeby ochłodzić naszego psa, żeby ulżyć mu w tych upałach, kiedy temperatury sięgają czterdziestu czy to nawet ponad stopni, jeżeli chodzi o temperaturę odczuwalną, więc wtedy w cieniu on sobie może spokojnie poleżeć i coś takiego zjeść, co też dobrze działa na jego zdrowie. I e, ja na przykład też podawałam Zuzi kostki lodu.
Kiedy była mała, ona strasznie atakowała osy. Po prostu nie dało się jej powstrzymać. Kiedy wchodziła na ogródek, mieliśmy drzewa owocowe, które spadały, no i było pełno os, które ona goniła jak muchy i po prostu ją kąsały po faflach. Na szczęście nie była <laughs> uczulona na jad osi, nie miała uczulenia, więc nie było tej reakcji, ale wtedy właśnie weterynarz zalecił, żeby jak coś takiego jej się stanie, to żeby podawać jej kostki lodu i ona sobie jej gryzła. Co prawda później się znudziła tymi kostkami lodu i w ogóle ich nie chciała gryźć, więc to uważam, że jeżeli ma fajny smak, zachęca psa do lizania, gryzienia, też może być właśnie radą na, na takie ukąszenia. <laughs> Oczywiście, jeżeli wasz pies nie ma uczulenia. Zuzia później zmądrzała z wiekiem i teraz jak tylko widzi osę i czuje, dosłownie wącha czasami, to robi taką zniesmaczoną minę i unika kontaktu z nimi, więc no cóż, <laughs> w końcu się nauczyła. Eee, ok, i takie opakowanie starcza Wam na sześć porcji. Jedną macie mm, właśnie w tej kuli, to jeszcze Wam raz pokażę. Jedna jest w tej kuli i to jest naprawdę super, że tu sobie możecie to otworzyć. Nie chcę tu teraz tego robić, bo mi się może tutaj troszeczkę rozsypać. Także wszystko zobaczycie na filmiku. I tu dodatkowo właśnie macie preparat na kolejne pięć porcji razem z miarką. Także fajne rozwiązanie na lato. Myślę, że naprawdę mega pomysł. Bardzo mi się to spodobało. Jak zatem zrobić te lody? Otwieramy tą gumową zawleczkę, nalewamy jedną drugą pojemniczka wody, mieszamy tak, żeby się to ładnie wszystko połączyło. Następnie dolewamy znów wody teraz do dwóch trzecich pojemności pojemnika i ponownie mieszamy. Mieszamy, aż wszystko stanie się jednolitą konsystencją. I teraz umieszczamy to na minimum trzy godziny w zamrażarniku. Po, po upływie trzech godzin y, obmywamy to taką ciepłą wodą przez około dwadzieścia trzydzieści sekund. No i otwieramy. Podajemy psu na trawie albo do miseczki, to jak już wolicie. Wraz z tymi produktami dostałam jeszcze ulotkę, na którym możecie znaleźć produkt Diamond Coat. Jest przeznaczony, tak jak widzicie, do, dla psów o ciemnej sierści i jasnej, także może kogoś z Was to też zainteresuje, żebyście wiedzieli, jakie nowości wypuścili i do czego to służy. Jak widzicie, różnica już może być po czternastu dniach i sprawdzi się to u psów, u których chcecie poprawić kolor jego sierści. Czasami po różnych zabiegach, chorobach, przejściach pies może mieć matową sierść, nie wyglądającą tak, że tak dobrze, jakbyście chcieli, jak na przykład kiedyś wyglądała. Jeżeli pies ma nieprzyjemny zapach, skóra jest mało elastyczna, to tak samo to się fajnie sprawdzi. Jest tu dużo, jest bogata ta kompozycja w czystek turecki, czyli tak samo to jest, o, ten czystek.
On jest też hodowany na glebach wulkanicznych w Turcji, także jak wiecie, gleby wulkaniczne są bardzo żyzne, stąd też jest on wysokiej jakości. Nadaje połysk, uelastycznia, tak jak widzicie, hamuje też nieprzyjemny zapach, stąd właśnie, że jest ten czystek. Jest smaczny i poprawia smakowitość karmy, więc jeżeli wasz pies jest niejadkiem, to też fajnie ten preparat może się sprawdzać. Jeżeli na przykład nie lubi łykać tabletek, właśnie brać w jakikolwiek inny sposób, pić jakiś tam olej. Na przykład Zuzia, powiem Wam, nie bardzo przepada za tymi olejami, tym z łososia i tak dalej. Na początku niby to jadła, ale to parę razy, a później troszeczkę jakoś jej to tak no, nie smakowało, więc mm, musiałam coś <laughs> zmienić. No i tu macie znów opisane te inne produkty, także to by było na tyle. Dajcie znać, który produkt Wam się najbardziej podobał, bo planuję zrobić jakieś takie małe rozdanie z nimi, więc fajnie jakbyście <laughs> napisali, co najbardziej Wam przypadło do gustu i co sami byście chcieli wypróbować na swoim psie, gdzie sami możecie je kupić, bo często o to pytacie, jeżeli coś pokazuję, albo możecie zakupić je na stronie pokusa kropka org, albo jeżeli jesteście z Pomorza, to jest tam sieć sklepów Zokarina, gdzie również one są dostępne. Możecie też pytać w jakichś swoich lokalnych sklepach zoologicznych, czy na przykład nie mają tego produktu. Ok, także dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że takie produkty na lato Wam się podobały. Ja na pewno będę próbowała. Bardzo jestem ciekawa właśnie działania tego czystka, ponieważ Zuzia nawet jak stosuje krople, to też zdarza jej się złapać jakiegoś kleszcza. Co prawda on nie jest taki, wiecie, napity, ale się wszczepił, także fajnie jakby jeszcze coś dodatkowo chroniło ją przed tymi nieprzyjemnymi gośćmi. E, Także będę jej to na pewno podawała regularnie, tak jak inne produkty. No i te lody to jest <laughs> naprawdę super rzecz i, i super patent z tym opakowaniem. Dobra, także dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o psach, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!